Kurde.
Mm, Ja przeglądam sobie te, bo mam duplikat.
Witajcie wszyscy, z tej strony Sarlen i LOL. Dawno nie było, trzeba coś machnąć. Jest to normal, gram z swoją ekipą. Minus Vayne, jej nie znam. I generalnie wszystkie jakieś piski i tak dalej to Shoru, nasza karma, właśnie coś w Pokémon Go robi u siebie na telefonie. Dalej jest Zetrig w dżungli i ja z Cleo na bocie. Ja gram supportem, chciałem iść na topa. Niestety jej top jest ważniejszy niż mój top. I teraz właśnie ich odciszam, siebie odciszam, więc o Pokémonach będzie od cholery informacji.
No ja co to on jechał, kurwa, miał równorzędne, nie zatrzymał się przed skrzyżowaniem, samochody jadą, czekaj, muszę Pidgeotto złapać, nie?
<laughs>
I stał i kurwa patrzył się na te Pidgeotto jest.
Jebany.
I stał kurwa przed skrzyżowaniem na środku ulicy.
Jebany.
Kurwa.
O ja pierdolę.
Ja to nie śmieszne, żeby on kogoś nie potrącił. Bo to wiesz, yy, kurwa, wiesz, kogoś potrącił, a ile, jak pan nie, nie widział tej osoby? No co się stało? No łapałem Bulbazaura, nie? No kurwa.
Kurwa, nie denerwuj mnie, Bulbazaur to mi dzisiaj uciekł.
Co nie?
No właśnie.
Ja dzisiaj słyszałem, powiedzmy, historię. Gościu tak na parkingu coś cofa, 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 nagle o, jakiś Pokémon się zrespił i gościowi prawie lusterko wywalił.
No.
The fuck.
Ła.
Nie, ja już...
A tam nawet jeszcze walk chyba nie ma, co? Czy są już jakieś walki Pokémon?
Tylko gymy.
Są walki w gymach.
O, ale to na razie jest na takiej zasadzie, że kto szybciej spamuje klawisz.
Tak. Znaczy to też nie jest tak, że kto szybciej spamuje, bo jak ty, ty możesz zostawić sobie Pokemona w gymie i on walczy automatycznie.
Mhm.
Tak, więc ty po prostu musisz
No tak, tak.
Nawet więcej niż jednego chyba się da.
spamować. I, i tyle. Ale mm, ktoś wczoraj mówił, że walki mają wprowadzić takie pomiędzy trenerami.
Aha, no to mam nadzieję, że
Pomiędzy graczami.
Było fajnie, jak będziesz na...
będą takie, takie jak na Game Boyach i tak dalej, a nie takie dziadostwo, że do klikania.
Chyba W H coś pisał na czacie wczoraj na tym.
No właśnie też bym tak chciał, kuźwa.
Nie, to zajebiście.
Tyle hajsu wyłożyli, wiesz, w tą, że to na, na mapie i w ogóle G P S i tak dalej, a, a na walki, które i tak już są zrobione w większości przecież, bo już mają zrobione z poprzedniej wersji, nie mogą tego ogarnąć.
No.
Znaczy wiesz, to z G P S-em i tak dalej też już mają zrobione z poprzedniej wersji. Bo ta gra jest drugą grą Nianticu.
Ogólnie ten.
Pierwszy był Ingress. I to jest zajebiście w Stanach popularne i polega na mniej więcej tym samym, tylko że tam masz dwie drużyny.
Aha.
I tylko, że żeby tam przejąć jed...
O, ogólnie warto sobie mapy ściągnąć. To ci wtedy dużo mniej baterii zżera.
Tak, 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 to pomaga. To pomaga.
Baterii chyba też tego, internetu.
I mniej net. Znaczy zżera mniej baterii, bo nie zżera tyle neta.
O, no.
W zasadzie.
No tak.
No, ale Ingress jest też bardzo ciekawy, tylko że tam masz dwie drużyny i żeby przejąć jeden punkt, to musi się spotkać od cholery osób. Tak naprawdę.
Tam jakby siła jest w ilości, a nie w jakichś przedmiotach czy, czy Pokémon.
Ale, wie, ale wiesz, ale na przykład ten... E, te Pokemony też mają takie akcje, że czytałem na przykład, nie wiem, w nocy koło tam dwudziestej drugiej gdzieś w Stanach, tak, ktoś rozpuścił te do, do przywoływacza właśnie, nie, Pokemonów i zaraz leciało się ze czterdziestu ludzi, nie, i oni tam wszyscy razem i tam się czołgali po krzunach, kurwa, szukając tych Pokemonów. To są takie... Z jednej strony jest fajne, z jednej strony jest cholernie głupie, nie? A z drugiej mimo wszystko jest trochę fajne.
No tak. Ale fan jest.
No. Ja nie wiem, ale jakoś tak jak właśnie, nie wiem, że Michał, nie, że
No kur...
Ale we mnie wjechał.
kurde, łamie przepisy, żeby tylko Pidgeota złapać, no to już jest przesada.
A ja już ma, a ja już mam Pidgeotto. Znaczy już nawet mam ewolucję Pidgeotto. Pidgeota.
Teraz się udało.
No kurde.
No, sam sobie wyewoluowałem. Wyewoluowałem. Jestem z siebie dumny.
Ewolucja.
Wkurwiłem się, bo ktoś tutaj w pobliskim gymie ma Aerodactyla. To jest mój ulubiony Pokémon. Mam nadzieję, że mi się zjajka.
To jest na razie tylko pierwsza generacja, nie? Pierwsza generacja Pokemonów tylko, póki co.
E, właśnie na to wychodzi.
Tak, tylko pierwszy.
Chociaż mi się wydawało, że ja tam widziałem coś z drugiej. No ale to mogło mi się pojebać.
Ja widziałem w jakimś poście pytanie, czy Squirtle i Piplup są tylko przy jakimś zalewie. Biorę dużego. Ale... Tylko wiesz, w zasadzie ktoś ze znajomych tak napisał, pewnie żartując.
Znaczy ogólnie jest większa szansa, że wodne Pokemony przy wodach
Tak, tak.
No tak, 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 ale właśnie to, to było a propos generacji, bo Piplup jest z czwartej.
na przykład wywoła. No ja nie wiem, a, aż tak nie jestem wkręcony.
Samo duchy w nocy wyskakują ze zwiększoną szansą.
Tak. No, albo na przykład y, u mnie w okolicy te wenomaty napierdalają.
Kur...
Po, po nocach.
No, no, no to też takie nocne w miarę.
A dlatego też na przykład ludzie wychodzą nie o dwudziestej trzeciej czy o północy do domu.
A ja też widziałem...
Tak jak ten redaktor z polegami nie wrócił dopiero o pierwszej do domu <laughs> i napisał do szefa, że dzisiaj będzie zdalnie pracował, bo nie da rady przyjechać.
No bo mogą.
To już, to już do tego stopnia to dochodzi.
No i, no i pewnie na klawiaturze Pokemon łapał.
A z drugiej strony arty, artykuły można pisać.
Ciekawe ile złapał Pokémon.
Wali w Tristankę z tego, no bo coś większego.
W ogóle Irelia jest na dżungli.
Ja będę potrzebował pomocy na tym midzie, bo on mnie trochę gwałci.
Gwałci się P J?
Ta. Gołąb.
No to P J, no.
A ta to jest jakiś ten, random.
Dobra, musiałem flesza zużyć.
Ta nasz top lane to random.
Nie idę na, na tego mida, nie wiem, czy jest sens.
Ja muszę się cofnąć. Możesz mi linię przytrzymać.
Masz many? Nie ma, nie masz many.
Znaczy, many mam... Teoretycznie mam many na pełne combo, ale zapomniałem całe sto pięćdziesiąt hapsów.
Co się maksuje na threshu na saporcie?
Dobra, cofnij się.
Także, no ten, teges.
Nie wiem, Q zmaksuje.
Czekaj, wezmę kropelkę.
Ale co, na, na tym, na threshu?
No, na threshu na saporcie.
Ja to nie wiem. Ale chyba tak czy siak to walnięcie takie.
Czekaj, jest tu duży tamtej farmy.
A threshu chyba pasywkę zazwyczaj się maksuje. Teleport na topa poszedł.
Dobra.
Czekam, aż fala przejdzie jego i wejdę.
Hmm.
Dobra, bierz go na smycz, bierz go na smycz.
Dobra, zabierz się jako pierwszy, dobrze.
O, flash poszedł.
Kurwa, jeszcze w miniony, no.
O!
Support do supporta, tak? Tak.
No dobra, jak poszedł ten, to...
Więc wyczuwam, że worth it.
Dobra, dzięki. Przyda się trochę.
Ja zaraz zrobię nawrota na niego. O, jest Irelia, Irelia jest na
Od dołu.
midzie. Tak.
Była u nas dopiero.
Dobra. Nie, nie, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Nie wejdę tam. Raczej.
Uuu, Cryo blisko.
Tu jest wart.
Mhm.
Jak coś Cryo mam staki na tym, na, na itemku, to mogę cię podleczyć tym.
Mm.
Chyba że się wraca.
Nie, się wracam już. Nie, nie ma sensu tutaj
I tak daj z jednego staka za tego bić może. Dobra, sorry.
Nie da rady. Nie da rady. <clears throat>
To lecimy.
Tylko wracaj szybciej, bo chociaż na Irel, na Leonkę samą to ja ustoję.
Zniknął. Ale Irelia tam może iść.
A u nich Irelia dżungluje?
Niedawno tu była. Ta.
Mhm.
Tak.
Nie.
Olaf top lane.
Dokładnie to.
Gołębia też nie ma.
Dobra, Tristanka już jest. E, w farmie jesteś na plus, Cryo, to dobrze.
Dobra.
No.
Generalnie w goldzie też, bo ty zabijesz jako pierwszy.
Ilu ma?
Dlatego buty mogę już kupić. O, no jeszcze nie.
No. No jest ta różnica First Blooda. Ja przy następnym powrocie mam Sightstone'a. No to dopiero za sto pięćdziesiąt golda. Teraz postanowiłem ulepszyć tą bransoletę.
Mhm. Postawimy. O, jest Irelia.
Widzę. Dawaj do mnie.
Przeżyjesz? Ciężko. Leonka może do was iść.
Co jeszcze raz?
Nie, dobra, jest u nas, jest u nas, jest u nas.
Kurde, ale ona klepie, mój Boże, jaki ten Jarvan jest squishy, ja pierdziulam.
Dobra, weszło. Ja tym trochę mam problem, ja, ja tych minionów nie umiem dobijać z tej.
No, nim trochę tam trzeba.
Bo on generalnie jest range'em, więc ja podchodzę po prostu bliżej, żeby to zrobić.
No.
Żeby mu to mogło zaliczyć.
No nie! Kurwa! Niepotrzebnie tam podchodziłem.
Przydałby mi się szósty poziom. Jakiegoś powodu jeszcze go nie mam.
Mm.
Pan książę chce wbić na ganka?
Ta. Mam ulta, wszystko.
Ej, wbijaj się pan.
Idę. Tak, źle idę.
Oj!
Kurwa. Miała reseta. Miała reseta? Skąd? Przecież nie ma.
Nie, nie miała reseta. Nie miała prawa mieć reseta.
No to wcześniej skoczyłaś.
Dwie, dwie sekundy.
Nie ma Azira.
Dobra, cały czas worth it.
Azer u nas.
O, Azor.
Kurwa, jakbym miał manę, porobimy go.
Przeżyjesz?
Ignite.
Przeżyję. Ale się musiał zdenerwować.
Tak. No.
Generalnie mog mogłeś iść w moją latarnię, wiesz, Zetrig?
<laughs>
Dobrze. Good job.
Zamiast iść w jego stronę później.
Wiem, mogłem, ale z... trochę ten.
Ale przeżyłeś.
Się zawaliłem w akcji.
Mimo wszystko good job.
Dobrze był.
Ja się cieszę, że on, że on nie żyje.
I nie, do, i nie dostał killa też nawet żadnego.
I nie dostał żadnego fraga. Stracił tylko czas i życie.
Dobra, chwilę, ja się cofnę. No tysiąc trzysta, to się cofnę po tego.
I farmę.
I farmę.
Sightstone i chyba nawet rozwinę sobie ten supportowski item do końca. Coś czuję, że jestem w stanie. Dobra, nie jestem.
Przeliczyłeś się. Dobra, tego topa by się przydało.
Ta, no wiesz, to się...
Nie ma, nie ma Olafa, uważaj na midzie.
Kupiłem sobie pinka, to się da obejść. Ja no, zapomniałem, że w Sightstone'a wchodzi jednak kamień życia.
No.
I tego mi zabrakło. Te czterysta gold różnicy jednak. Czyli jest...
Ech, Irelia jest u mnie na blue.
Uuu.
Biegnę, tylko nie mam R Q. Tu Azir będzie wchodził.
T P na topa jest tego, Olafa. Vayne schodzi, ale przez tree.
Tu Azir jest jeszcze.
O ja pierdolę. I Olaf. Jezu, jaki ten Jarvan jest słaby, mój Boże.
Esz, kurwa.
Naprawdę w stu procentach rozumiem, czemu z mety wypadł. Jak Irelia mnie składa na dwa autoataki, to jest coś bardzo niehalo.
Kto powiedział, że threshem się pukować nie da? O dobra, to...
Threshem? Bardzo się da.
Da się, zwłaszcza z Jhinem. Chciałem to wziąć. E, tu generalnie jest ward ich.
Wiem, ale nie chciałem, żeby, nie chciałem, żeby wlazł w pułapkę, wiesz.
Spoko. A, no tak.
Bo te pułapki się przydadzą, jak Leona na mnie wskoczy.
Leon albo ktokolwiek, tak szczerze mówiąc.
Idę w kierunku bota.
Co ona robi?
Co to za S M S? Aha. Co pani ode mnie sobie życzy dzisiaj?
Mają warda.
Mówiłem, że tam jest ward.
Już nie ma.
Czekaj, ja postawię tutaj warda na rzece.
To też jest.
Gołąb się cofa.
Teraz zrobię nawrotkę. Może ona jakoś
Chyba się cofa.
Ja pitole, kobieto, możesz przestać pisać do
wejść.
Nie.
mnie w takim momencie? Dobra.
Irelia R.
Skąd to widzi? Aha. Czy to ping? Ale derwano.
Zdążymy z nią zdziałać. A, to jest ping.
No.
A ta Irelia mnie wpienia. Ale to w sumie taki, taki jej cel. Co ma siódmy i siódmy level? Ona ma ósmy. Ten tylko level w dupę.
Nie ma, kur... Nie masz mato.
Idę do ciebie.
Bardzo ładnie. Piknie.
Kurde.
Tak, tak, tak sądziłem, że tak się da.
Dobra, ja się cofam.
Dobra. A to czegoś nie zabiłem, fuck.
No bierzesz czy nie bierzesz?
Myślałem, że ty bierzesz, bo generalnie jesteśmy...
Nie no, przecież miałeś staka.
Irelia w bota schodzi.
Irelia, Irelia idzie na, Irelia schodzi na dół.
Czekaj, ja postawię pinka w tri. Pozwolę sobie to zrobić.
I
Albo robi
Kurna, wlazł w pułapkę.
cały czas nie ma Azira.
Drake'a. Azir chyba awczy.
Może D C K złapał?
Może Drake'a próbować robić. Może. Drake'a nie robi, czyli... Dobra, pójdę na topa może.
Nie, nie bij się chwilę, Cryo.
Widzę, że tam na dół się chyba ten.
Rusz się. Aj, fuck. Moja karta pułapka!
O, jest Azor.
Gdzie on fraga złapał?
Najpierw
Drugiego.
wiedzieć.
Nie wiem, sprawdzimy po meczu. O, Irelia u nas.
Yy, nie ma znowu tego, ptak, ptaszora.
U nas Irelka była ten tree. Duszę zbieram, duszę zbieram, duszę zbieram. Zebrałem duszę.
Kurwa, co jest? Ta mysz mi jakoś dziwnie śmiga.
Mam już ich trochę, kurde.
Dwa, jeden, dwa.
Nadal nie ma Azora.
Słodko.
O, jest.
W sumie mogłem ten engage'ować z Q. Po tym jak ją podbiłem.
Jakbyś wtedy, wiesz co, wtedy by Tristana się wystawiła, mogłeś na nią się rzucić od razu, wiesz?
Właśnie to mi chodziło, że mogłem w kogoś Q rzucić.
No.
Tak mogę tą Leonkę baj- bejtować trochę. Sorry, nie ogarnąłem.
Kirelka gdzieś u mnie była, ale zniknęła. Może znowu bota wschodzić.
O, dobra. Zdecydowanie pancerz.
No, jest.
Ptaszor wstał.
Nie będę strzelał.
Myślałem, że przez pułapki przejdzie, wiesz? Mam zaraz ładunek. Już mam.
No kurwo, przestań mnie bić.
Na squishy jest, kurna.
Tak tam Krio, ile dzisiaj e, świniaków?
Ale też umrę. Albo i nie!
Nie mam świniaków.
Ha! Ale on się musiał wkurwić teraz.
O.
Tylko żeby mnie miniony nie zabiły!
No jednak.
Dobra, spadamy.
No nie mogę Drake'a robić tak w sumie. No raczej nie, ale...
Nie.
No.
Te Vayne dostaję w dupę. Ty życia buduj, a nie armor. Po co ci armor, jak nie masz życia?
Zawsze bez wahania.
Na tym Jarvanie.
A, myślałem, że do mnie coś mówisz.
Nie.
Najpierw armor, teraz życie.
Nie, najpierw życie, później armor się buduje.
Widzisz?
No. Życie są, są bardziej uniwersalne, bo działają też na magię, a armor nie działa na magię, nie?
Życia. No ty.
Dobra, jestem Cryo. Mam Sightstone'a. Mam wszystko, czego potrzebuję, żeby ratować ci dupę oprócz summonerów.
Mm, ja nie mam summonerów w ogóle.
Ja też nie.
No właśnie ja też mówię, że summonerów nie mam.
Mam też tą czyśćkę do wardów w razie, w razie W.
Ona będzie puszować teraz cały czas.
Wiem.
Irelia na naszym blue.
Irelia jest na naszej. Dawaj tego Azira.
O.
Kurwa, cofnąłem się.
Tam by nie weszło.
Też chcemy coś od życia, Clio.
Dobra, dawaj, dawaj, do, do Irelii, do Irelii chodź. Dałoby ją złapać.
Co ta Irelia ma? No ona ma z samym tym tak klepie.
No.
Jak coś, przymierzam się na dużego.
Jakby sobie poszło Demacia.
O, moje pułapki. Nie, moje karty pułapki.
Mógłby nie wejść, specjalnie się usunąłem na, na, na prawo.
Pięknie.
Hmm, nie smyrnąłem go.
To Irelia strasznie klepie, kurde. No niby nic nie ma, a...
To Irelia, nie?
Biorę prawego.
No.
Dobra.
Prawy do lewego.
Ta Vayne nafidowała, ja pierniczę.
Dobrze, Szoru, tak cię uczyłem na łeście. Mutujemy ci, debili.
Jest twój. Hmm. Chyba mają wardy.
Chcesz coś za robić?
Nie mają wardy.
Azir schodzi do was.
Cofnęli tą Vayne.
Chyba.
Wyciszę.
Tak to wygląda przynajmniej.
A, tu jest ward.
Atakują mnie? O nie, ja nie żyję.
Jeszcze żyjesz, a albo i nie.
Nie, nie, nie.
No kurwa! Pioruny. Ja pierdolę.
I'm Jarvan, I'm, I'm, I'm helping.
No co ci miałem poradzić? Zginąć?
No na przykład. Nie wiem,
Nie, miałeś
Bez sensu
knock-up
ulta?
reda.
jakiś.
Miałeś ulta?
Nie miał, nie miał.
Nie, nie, nie miał.
Aha, jeszcze mi odpuszuje całą linię. No zajebiście.
Jak on cię zabije, wiesz o tym.
No to wychodzi.
Chuj, ja idę na topa w takim razie.
Hmm. To Drake'a zrobili.
No prawdopodobnie się wezmą.
Tak, Vayne. Bardzo dobrze.
Enemy killing spree. Ty, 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 ty.
Kriosław, żyj. Um.
Wiesz co? Celowałem do ciebie z jedynki, ale trafiłem w nią z Q, więc...
Nara.
Olaf bierze mida.
Pozwól, że się zajmę leczeniem Kri... Jo.
Nie, ja spadam stąd.
No lepiej nie, fakt.
Ona mnie zburstuje ulta mi pod skokiem, nie?
Nie, ona cię po prostu zburstuje czymkolwiek też mogę w momencie.
No.
Kurwa, prawie trafiłem.
Oni do mnie idą, prawda? Albo i nie.
Nie, Olaf się cofa.
Azira też tam widziałem.
No by się trafił. Kurna, rozwali to.
Po moim trupie.
Ej, easy. Easy G G.
Wiesz, że ma dziewięć hapsów.
Mhm.
No, L dwa P.
I nie mam flesza, ale...
Czy trzyma ktoś mida?
Z miłą chęcią, ale mi tam nie ma.
Azir schodzi, Azir schodzi, uwaga.
Nie, on się czai. On tutaj siedzi.
Czaj na we. Idę.
A, Irelia przyszła.
No, kurwa. Człowiek pinguje, trzymaj się stamtąd z daleka. To nie, kurwa.
No nie da się, no.
No ktoś coś, kurwa, no.
To bez jaj.
Złap Irelię, złap Irelię. Nie, nie mogę złapać?
No kurwa.
Co wy robicie? No nic, żadnych autoataków.
No ja biłem go, kuźwa.
Ja pierdolę.
Myślałem, że jeszcze ubiję.
Nie, biłeś wieżę.
By się złapał, byśmy zjechali, ale nie wiem, gdzie jest Tristana, wiesz?
No ja wiem, że gdybym ją zobaczył, to byśmy ją zjechali. A jest Tristana. Ja egzosta nie mam. Mam mało many też. W sumie na combo chyba. No.
G? Co? G? Pierwsze co na?
Mówisz, że mam mana na, na jedno...
Kurwa.
Ja jako drugi item?
Ciekawe.
Kto, kto G A zbudował?
Tristana.
Tristana.
What the fuck? Aż tak się boi śmierci?
Chyba.
Ej.
Dobra, nawet wyszło. Z czym jest Leona? Z tym.
Po chuj ten teleport tam.
Też nie rozumiem. Chyba po to, żebym ja tam nie poszedł.
Albo żebyś wyniósł tamto jak najmniej. Ta Leonka jest twarda, już jej prawie nic nie robię. Ale Tristance. Irelka puszuje mida albo schodzi do nas. Raczej puszuje mida.
Szuję.
A ty Zetrig, Jezu, nie strasznie tak. O, Azor.
O, ja nie żyję.
No, bo ja go nie podrzucę. Nic mu nie zrobię.
Ja pierdolę, jaki Olaf to jest bestia. To jest G G.
Tak, jest sfarmiony.
No.
Nie, raczej report Vayne. Podaliśmy na Polaków.
I tak.